Myślał, że mam siano w głowie i nic nie potrafię. W ukryciu pięłam się po drabinie, by w końcu zostać jego szefową. Czułam, że przyszedł czas na zmiany. W końcu pracowałam ciężko po to, by dojść na sam szczyt. Wiedziałam, że szef chce wymienić dotychczasowego dyrektora przejętej przez nas firmy, mojego męża, na swojego człowieka. Wiedziałam też, że ja jestem jego najbardziej zaufanym pracownikiem. Julia, 42 lata. Wiele osób uważa, że ładna buzia ułatwia życie. Ot stereotyp. Ładny ma w życiu łatwiej. Wszyscy go lubią, wszyscy się do niego uśmiechają. No i nie jest istotne, czy jest mądry, czy coś potrafi, czy się czymś wyróżnia. No przecież jest ładny i to wystarczy. Byłam bardzo ładnym dzieckiem. Duże niebieskie oczy i blond loki okalające moją głowę sprawiły, że niemal każdy się mną zachwycał. Na rodzinnych spędach byłam traktowana jak maskotka, odświętnie ubrana i uczesana. Miałam za zadanie siedzieć i uśmiechać się do wszystkich. Nie było mowy o tym, bym siadła sobie w kącie i bawiła się czymkolwiek, o wyjściu do ogrodu czy na plac zabaw nie wspominając. Miałam być grzeczną dziewczynką. Śliczną, grzeczną dziewczynką. Kiedy poszłam do szkoły, szybko przekonałam się, na czym polega szufladkowanie ludzi. Najpierw przez dorosłych, a z biegiem czasu również przez koleżanki i kolegów traktowana byłam jak słodka idiotka. No bo z taką ładną buzią to co ja tam mogę wiedzieć? I chociaż miałam całkiem dobre oceny, to nikt nie brał na poważnie mojej wiedzy i możliwości intelektualnych. Nie byłam w ciemię bita. Szybko nauczyłam się wykorzystywać urok osobisty do osiągania swoich celów. Jednocześnie nie wyrywałam się za bardzo ze swoją wiedzą i zdolnościami. Robiłam tyle, ile powinnam. Uczyłam się po to, by zdobyć wiedzę i umiejętności, a oceny były sprawą drugorzędną. Choć i tak, co rusz, ktoś był zaskoczony, że mam dość wysoką średnią. Nie odzywałam się, gdy nikt mnie nie pytał. Tak było najzwyczajniej w świecie wygodnie. Maturę zdałam nadspodziewanie dobrze. To znaczy, ja zaskoczona nie byłam, ale nawet najbliżsi nie mogli się nadziwić, jakim cudem mi się to udało. No Julka, ale miałaś farta, usłyszałam od babci. Trafiła w pytania, zawyrokował tata. Słusznie mówią, że głupi ma zawsze szczęście, skomentowała ciotka. Na jakie studia się wybieram, wiedziała tylko mama. Ona jedna wierzyła również w moje możliwości, a nie tylko w urodę. O tym, że dostałam się na wymarzony kierunek, też poinformowałam ją tylko ja. Po co miałam znowu wysłuchiwać komentarzy o szczęściu głupiego, albo jeszcze dowiedzieć się, że sobie nie poradzę. Z Piotrkiem zaczęłam się spotykać na ostatnim roku studiów. Co prawda uczyliśmy się na tej samej uczelni, ale program studiów mieliśmy zorganizowany zupełnie inaczej, więc praktycznie nie mieliśmy wspólnych zajęć.
Kiedyś mój przyszły mąż przyznał mi się, że zwrócił na mnie uwagę już na początku studiów, ale uznał, że tak piękna dziewczyna jak ja ma z pewnością na pęczki adoratorów, więc on absolutnie nie ma szans. Mieliśmy jednak podobne zainteresowania i to nas do siebie zbliżyło. Pomagałam mu nawet z jego pracą magisterską, choć oczywiście robiłam to w taki sposób, żeby był przekonany, iż do wszystkiego doszedł sam. Piotrek lubił imponować swoją wiedzą, chętnie chwalił się swoimi umiejętnościami, a ja potrafiłam doskonale się w tym wszystkim odnaleźć. Lepszej partnerki nie mógł sobie wymarzyć. Zaraz po studiach Piotrek dostał posadę w dużej firmie. Miał odpowiednie wykształcenie. Do tego jako student uczestniczył w projekcie, dzięki któremu zauważył go jeden z menadżerów tej firmy. Ja nawet nie marzyłam o takim stanowisku, znalazłam pracę nieco poniżej swoich kwalifikacji, ale okazało się, że był to bardzo dobry wybór. Miałam czas i możliwości, by wciąż się szkolić, poszerzając wiedzę zdobytą na studiach. Gdy po jakimś czasie jeden z moich bezpośrednich przełożonych uległ wypadkowi, szefostwo miało problem ze znalezieniem odpowiedniego zastępcy. Wówczas nieśmiało zaproponowałam, że mogłabym spróbować przejąć część obowiązków nieobecnego pracownika. Szef co prawda kręcił nosem, ale kiedy wspomniałam, jakie kursy ukończyłam, zdecydował dać mi szansę. 2 tygodnie później, gdy tylko przyszłam do pracy, dowiedziałam się, że szef wzywa mnie do siebie. Poszłam do niego lekko przestraszona, bo nie wiedziałam, czego się spodziewać. Dzień dobry, wzywał mnie pan? Powiedziałam, wchodząc do gabinetu. Tak, pani Julio, proszę sobie usiąść. Czy coś się stało? Tak, stało się. Nie doceniałem pani. Proszę mi wybaczyć szczerość, ale uległem stereotypom. A tymczasem po raz kolejny przekonałem się, że nie należy oceniać książki po okładce. Przez ostatnie 2 tygodnie wykonała pani kawał dobrej roboty. Wyprostowała pani kilka spraw, z którymi mieliśmy problem. Należą się pani słowa uznania. Dziękuję. Starałam się nie zawieść zaufania, jakim pan mnie obdarzył. Jest pani bardzo skromną osobą. Nie będę owijać w bawełnę. Chcę pani zaproponować awans na kierownicze stanowisko. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie potrafiłam ukryć zaskoczenia. Wystarczy, że powie pani, że się zgadza. Proszę, oto propozycja kontraktu, jaki dla pani przygotowałem. Proszę się z tym zapoznać. Jeżeli warunki pani odpowiadają, proszę podpisać. Oczywiście warunki kontraktu bardzo mi odpowiadały i w ten oto sposób awansowałam po raz pierwszy. Pochwaliłam się tylko mamie. Nawet Piotrek nie wiedział, że zmieniłam stanowisko i zarobki. Mój mąż skupiony był na swojej karierze. Mojej pracy nigdy nie traktował poważnie. Po co więc miałabym mu opowiadać o czymkolwiek? Wolałam, żeby nadal żył w przekonaniu, że jego żona jest sekretarką w niewielkiej firemce.
Nigdy nie zależało mi na słowach uznania, jednak lekceważący ton mojego męża, jakim wypowiadał się on o mojej pracy, zaczął mi nieco doskwierać. Każdą moją wypowiedź zbywał słowami: co ty tam możesz wiedzieć? Również w towarzystwie potrafił negować to, co mówiłam. Kiedyś niechcący podsłuchałam, jak po kilku drinkach rozmawiał z kumplem na mój temat. Co ty tak gasisz tą swoją żonę za każdym razem? Zapytał go kolega. A po co się odzywa na tematy, o których nic nie wie? Zaperzył się Piotrek. A skąd wiesz, że nie wie? No przecież to blondynka jest, obwieścił mój mąż. Do niczego w życiu nie doszła, tylko parzyć kawę umie jak zwykłe sekretarki. Nawet nie wiedział, jak szybko pożałuje swoich słów. Firma, w której pracowałam, z roku na rok rosła w siłę, aż w końcu stała się bardzo potężnym graczem na rynku. Tak potężnym, że doszło do przejęcia innej firmy. Tak, dokładnie tej, w której pracował mój mąż. Już w momencie fuzji zajmowałam wyższe stanowisko niż on i postawiłam sobie za punkt honoru awansować wyżej. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak daleko mogę zajść dzięki swoim ambicjom. Góra bardzo chętnie wysyłała mnie na kolejne szkolenia. Przekonali się już bowiem, że mam niekonwencjonalne spojrzenie na wiele spraw i potrafię wcielać w życie nowatorskie rozwiązania z korzyścią dla firmy. Dodatkowo miałam umiejętność zjednywania sobie ludzi oraz całkiem skutecznie zarządzałam zespołem. Nic więc dziwnego, że mój kolejny awans był tylko kwestią czasu. Z jednej strony dobrze mi było na stanowisku, które do tej pory zajmowałam, z drugiej zaś czułam, że przyszedł czas na zmiany. W końcu pracowałam ciężko po to, by dojść na sam szczyt. Wiedziałam, że szef chce wymienić dotychczasowego dyrektora przejętej przez nas firmy mojego męża na swojego człowieka. Wiedziałam też, że jestem jego najbardziej zaufanym pracownikiem. Pozostawało tylko czekać. Niemal równe 12 lat po moim pierwszym awansie podpisałam kolejny kontrakt, dzięki któremu stałam się szefem włączonej do naszej firmy jednostki. Cieszyłam się na nowe obowiązki i wyzwania, jakie stawiał on przede mną. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie miały dla mnie znaczenia pieniądze, jakie od tej pory miałam zarabiać. Jednak była jeszcze jedna rzecz, która wzmagała moją ekscytację. Byłam niezmiernie ciekawa miny mojego męża, gdy dowie się, że jestem jego szefową. Wieczór poprzedzający oficjalne powierzenie mi nowych obowiązków spędziłam, wysłuchując paplaniny mojego męża. Jutro mają nam przedstawić nowego szefa, opowiadał z przejęciem. A wiecie, kim on jest? Zapytałam obojętnym tonem. Nie, wyobraź sobie, że nikt nie wie. Mówią, że to łebski gość. No chyba na takie stanowiska byle kogo nie wpuszczają, co nie? Julka, jak ty nic o życiu nie wiesz. Przecież wiadomo, że to wysokiej klasy specjalista.
Następnego dnia kierownicy wszystkich działów komórki, którą od tej pory miałam kierować, w tym również Piotr, zgromadzili się w sali konferencyjnej. Mina mojego męża, gdy padły słowa: pozwólcie państwo, że przedstawię wam waszą nową szefową, panią Julię. Była bezcenna. Drodzy słuchacze, dziękuję za wysłuchanie. Dla mnie bezcenny będzie od was like i zostawienie subskrypcji. Także dziękuję i do usłyszenia już niedługo.